Nagrywa się?
Dobry wieczór Państwu. Nie wiem.
Nagrywa się. Dobry wieczór Państwu, witamy w kolejnym odcinku podcastu Mała Wielka Firma.
A dzień dobry, dobry wieczór lub dobranoc mówią i Paweł Tkaczyk, tylko że odwrotnie, nie tymi głosami, którymi to powiedzieliśmy.
Marek Jankowski. Czyli ja jestem Paweł Tkaczyk.
A ja jestem Marek Jankowski.
A podcastu tego możecie posłuchać na stronach
www.maławielkafirma.pl.
i pawełtkaczyk.midea.pl. A jaki jest temat dzisiejszego odcinka, Marku?
Temat dzisiejszego odcinka wynikł z potrzeby chwili oraz kalendarium historycznego, ponieważ dzisiaj właśnie, a nagrywamy ten podcast, który dzisiaj jest? Trzeci?
Dziś jest 3 października.
3 października.
Jest 20. rocznica zburzenia muru berlińskiego i będziemy mówić o murarzach.
<laughs> Jest 13. rocznica powstania telewizji TVN i będziemy mówić o tym, jak, pozdrawiamy, i będziemy mówić o tym, jak to zrobić, żeby z naszym biznesem zaistnieć w mediach.
Pozdrawiamy.
A w tym tygodniu, który się właśnie kończy, była też 20. rocznica powstania Radia Z.
Czyli oni zaraz po zburzeniu muru berlińskiego wznieśli radio.
Tak.
No tak jak przed.
Nie przed?
Albo była rocznica już.
No tak, była we wtorek, tak.
A, czyli oni jeszcze przed zburzeniem muru relacjonowali tam.
Parę dni przed i po prostu mur natychmiast runął.
No tak. No tak. No więc właśnie, jeśli mamy biznes, obecność w mediach, do czego jest nam potrzebna?
Jest nam potrzebna do tego, żeby budować nasz autorytet, żeby budować <laughs>
Ale się zaakcentował pięknie.
tak, żeby budować naszą pozycję, naszą dyferencjację, że tak powiem, marketingową, żeby wyróżnić,
Wyróżnić się od konkurencji. Dokładnie o to chodzi.
dlatego że jest w Polsce tysiące, setki tysięcy czy miliony firm, ale nie wszystkich pokazują w mediach.
No więc właśnie, jeśli ja mam do wyboru skorzystać z usług firmy, której nie znam, szczególnie w przypadku usług to jest ważne, i skorzystać z usług, których na przykład nie rozumiem, to jedynym zaświadczeniem o jakości, które mam, no może nie jedynym, tak, ale dosyć ważnym dla wielu ludzi, jest właśnie to, że ktoś, kto być może się zna w tych mediach, wybrał tego konkretnego osobnika, żeby wypowiedział się na ten temat, więc jeśli on się już wypowiada, nie wiem, dla Gazety Wyborczej, dla TVN-u, dla w ogóle, czy pan z telewizora jest, tak, no to znaczy, że on się na tym zna lepiej niż znakomita większość, skorzystajmy z niego.
No i świetnym takim przykładem tutaj moim skromnym zdaniem jest pani Dorota Zawadzka, czyli Superniania, która jest psychologiem i
Takim jak wszyscy inni psychologowie dziecięcy poziomu, tak, nie no, ale generalnie jest ludzi, którzy robią taką pracę właśnie w Polsce mnóstwo.
znaczy nie porównując tutaj wiedzy i tak dalej, natomiast psychologów dziecięcych jest sporo w Polsce. Natomiast nie zmienia to faktu, to, że jest ich wielu, nie zmienia faktu, że na różnego rodzaju targach dziecięcych, których jest w Polsce mnóstwo, to do niej właśnie ustawia się wianuszek rodziców, to ona przyciąga tłumy, to na nią patrzą ci rodzice z nabożną czcią, pokazują swoim dzieciom, i szepczą im do ucha: zobacz, to jest ta pani z telewizji.
No tak samo ten pan, który prowadzi szkołę tańca, tak? Augustin Egurrola, no właśnie.
Egurrola
To nie jest jedyna szkoła tańca, tak? On nie jest też jakby najlepszym tancerzem na świecie, ale jeśli ja miałbym wybrać sobie szkołę tańca gdzieś tam w Warszawie, no to poświęcając tę samą ilość czasu i tę samą ilość pieniędzy, mogę dostać jeszcze dodatkowo punkty lansu za to, że się jakby szkoliłem u tego pana z telewizji.
na świecie. Przy czym tutaj mówimy o osobach, które występują w telewizji tak naprawdę regularnie. Ale no, nie idźmy w tę stronę, bo nie każdy z nas musi być od razu telewizyjnym gwiazdorem. Można pojawiać się, <laughs> tak, można pojawiać się w mediach od czasu do czasu i też mogą być z tego efekty.
Są inne ścieżki kariery.
A dlaczego? A dlatego, że jak wiadomo, no są różne formy promocji firmy.
Mhm.
Można roznosić ulotki, można zrobić stronę internetową i tak dalej, i tak dalej, ale myślę, że wszyscy są zgodni co do tego, że taką najdoskonalszą formą przekonywania do swoich usług jest osobista prezentacja.
Tak, no i tutaj znowu słowo klucz usługi, dlatego że w przypadku produktów to być może nie jest takie strasznie ważne. W przypadku usług my bardzo często sprzedajemy ekspertyzę w danej dziedzinie, czyli ludzie porównują sobie ekspertów w danej dziedzinie, a jak lepiej sprzedawać tę ekspertyzę niż pokazać ją w telewizji.
Jeżeli pokażemy siebie, jeżeli opowiemy trochę o tym biznesie. Ostatnio widziałem pana, który opowiadał o pompach ciepła.
O.
I opowiadał to, goszcząc niejakiego Tomasza Zubilewicza.
Mhm.
To był pierwszy i jedyny program, jaki widziałem w telewizji TVN Meteo. Nie wiedziałem, że tam w ogóle mają jakiekolwiek takie programy.
Ej, no przecież to jest cała telewizja, co myślisz, że oni tam cały czas mapy pokazują?
Że mapy, tak.
Nie, no tam są różne programy.
No więc był program o pompach ciepła i Tomasz Zubilewicz przyszedł do tego pana, na dworze było bardzo zimno, wszedł, usiadł sobie tam, wypił herbatkę, siedzieli przy kominku i pan opowiadał o tym, jak on już na etapie budowy tego domu różne rzeczy tam połączył, bo się na tym zna, bo pracuje w tej branży od lat, żeby na przykład, kiedy się pali w kominku, automatycznie podgrzewała mu się woda do kąpieli i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. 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 Mhm.
Tutaj pompa ciepła, tutaj jakieś tam cuda niewidy i naprawdę patrząc na tego człowieka, on nie mówił: kupcie u mnie, jestem najlepszy, mam najniższe ceny, nic z tych rzeczy.
No jasne, ale... Mhm.
Natomiast no, pan był akurat gdzieś tam z północno-wschodniej Polski, ale gdybym ja, powiedzmy, chciał wybudować dom gdzieś w tamtej okolicy, to bez żadnego wahania uderzyłbym do niego, bo widzę, że on sam żyje tak, jak opowiada, czyli naprawdę te wszystkie jego patenty działają, bo on je ma w domu.
Mhm. Walisz do niego jak w dym. Mhm.
To pierwsza sprawa. A druga sprawa, ja już teoretycznie go znam. Ja wiem, jak on wygląda, wiem, że on mówi w taki sposób, że ja go zrozumiem, a nie będzie mnie zarzucał jakimiś technicznymi sformułowaniami.
Mhm. Mhm.
Dlatego no, Pojawianie się w mediach ma wiele korzyści, jeżeli oczywiście zrobimy to umiejętnie.
Nawet takie pojedyncze. No i teraz pytanie sakramentalne jest, w jaki sposób się do tych mediów dostać. Ty, Marek, pracowałeś jako dziennikarz, także będziemy rozmawiać z perspektywy takiej, że ja jestem marketingowcem, a ty jesteś dziennikarzem.
No i przysyłasz mi pewnie te swoje informacje prasowe, które ja wyrzucam natychmiast do kosza.
Nie, ale czekaj, jeszcze jakby jeden disclaimer, bo czy informacja z gwiazdką, czy cokolwiek innego. Dziennikarz to jest profesja i jakby znam i szanuję profesjonalnych dziennikarzy, ale prawda jest taka, że zarówno ja, jak i ty od czasu do czasu dziennikarzymy. Tak? Ja nie wiem, czy jest takie słowo, ale no, ja piszę do różnych gazet jakieś artykuły i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Nie robię tego zawodowo jako po prostu, nie wiem, dodatek do mojej pracy. To też jest sposób, prawda? Czyli dać mediom, niekoniecznie telewizji, tak? Ale gazecie i tak dalej, dać im gotowy content do zapełnienia stron, które potem będą mogli jeszcze sobie zapełniać reklamami. No i to jest sposób na pokazanie się. Ale
To jest sposób z tym, że to no, też trzeba wykorzystywać z umiarem i raczej trudno by było przebić się z czymś takim, zupełnie nie znając tych mediów i tego dziennikarza, z którym tam w redakcji chcemy nawiązać kontakt.
to jest raz, no i wydaje mi się, że kwestia częstotliwości. No nikt nie chce ze swojej gazety uczynić dla mnie medium reklamowego, tak? Więc od czasu do czasu jak najbardziej, natomiast później nie.
Tak jest. Bo to, o czym mówisz, to jest bardzo nagminne, można powiedzieć, dlatego że skrzynki mailowe dziennikarzy są przepełnione gotowymi tekstami teoretycznie, które teoretycznie można sobie wykorzystać i wrzucić.
Uh-huh. Uh-huh. Ale mówisz o takiej informacji prasowej wysyłanej do wszystkich.
One mają różne formy, tak.
Mhm.
To czasami to jest informacja prasowa w stylu news, czasami to jest jakiś tam artykuł na jakiś temat, który kogoś z jakiegoś powodu interesuje.
Mhm.
Tyle tylko, że dziennikarz najczęściej takie rzeczy wyrzuca do śmieci, bo po pierwsze, jeżeli ktoś mi to wciska, to znaczy, że on w tym ma jakiś interes, a ja nie chcę niczyich interesów zaspokajać.
Tak, dokładnie. Mhm.
Druga sprawa, jeżeli on przysłał mi taką informację, to najprawdopodobniej tę samą informację wysłał do iluś tam różnych mediów, więc nie mam żadnej gwarancji, że identyczny tekst nie ukaże się gdzie indziej.
Że to będzie mój super temat. Mhm.
Następna sprawa to dla dziennikarza, bo też tego słowa dziennikarza używam z takim namysłem, dlatego że
Mhm. No blogerzy też dostają, tak?
znaczy
Informacje prasowe i wszyscy inni, którzy mają cokolwiek do publikowania.
to się w języku amerykańskim podobno rozróżnia od pewnego czasu, że jest dziennikarz, który, proszę ze swoim akcentem oksfordzkim powiedz, tak, <laughs> oraz jest takie określenie drugie, jak pracownik mediów.
To znaczy, jakie są słowa? Journalist? Aha. Media employee?
Worker.
Media worker, okej.
Tak.
Worker.
Tak, i różnica jest taka, że dziennikarz to jest człowiek, który ma nawet nie wykształcenie, tylko on ma, no, mówiąc górnolotnie, misję.
Wykształcenie dziennikarskie.
On uważa, że informacja powinna być sprawdzona w wielu różnych źródłach i tak dalej, że ona powinna być rzetelna.
Mhm. Mhm. Aha, czyli ma warsztat pewien, tak?
Tak.
A media worker to jest, nie wiem, ktoś, kto tylko świeci twarzą i gada.
Ktoś, kto generuje treść, która pojawia się w mediach.
Mhm. Mhm.
I taki media worker to on po prostu dostanie tę informację prasową.
Czyli taki prowadzący program to jest media worker, a nie dziennikarz, tak?
Tak.
Czyli taki Oliver Janiak to jest media worker.
Tak. Znaczy ja nie wiem, jak wygląda tam zaplecze jego pracy, natomiast w zdecydowanej części ludzie, których widzimy w telewizji, no to są ludzie, którzy po prostu przekazują tylko w atrakcyjny, ładny, fajny sposób coś, co ktoś inny im przygotował.
Mhm. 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 Okej.
I za takim programem telewizyjnym wiadomo, że stoi sztab ludzi, tam jest jakiś tam researcherzy, jakiś tam sekretarz redakcji, jakiś tam producent i tak dalej, i tak dalej.
Researcherów. Mhm. Mhm.
I oni wszyscy tworzą to, co później jedna osoba swoją twarzą firmuje gdzieś tam na ekranie.
Mhm. Dobra, ale wracamy do tej skrzynki. I teraz, jeśli rozsyłasz do anonimowych dziennikarzy informacje prasowe, no to prawdopodobieństwo, że one znikną, no jest strasznie wysokie.
Tak.
Słowem kluczem tutaj jest anonimowy. Ja uważam, że na przykład warto nawiązać relację z takim dziennikarzem i nawet to, co powiedziałeś, nie wysyłać wszystkiego do wszystkich, tylko powiedzieć, słuchaj, wiem, że pracujesz w tej redakcji, czytam twoje artykuły, tak, od czasu do czasu wiem, że zajmujesz się tym konkretnym tematem, pomyślałem o tobie, bo mam do sprzedania taką, a nie inną story.
Mhm. I jeżeli to jest story, które jest z jednej strony atrakcyjne, z drugiej strony my nie stawiamy się jakby ponad tym dziennikarzem i nie mówimy mu, słuchaj, bo ty tam coś tam sobie piszesz, a ja tutaj się na tym znam, to ci coś tam.
Mhm. Masz to opublikować. Aha.
No i jeżeli nie robimy tutaj czegoś, co ewidentnie jest jakąś kryptoreklamą albo zawiera jakieś przesłanie, które
Mhm. Znaczy wiesz, to może zawierać kryptoreklamę. Ja uważam szczerze,
okej, ale nie za pierwszym razem.
nie, oczywiście, że nie za pierwszym razem.
Jeżeli chcemy zbudować relację z tym dziennikarzem, to najpierw,
Mhm. Nie, ale ja mówię raczej o budowaniu relacji w taki sposób, że nie podsyłać jakieś tam teksty do materiałów, tylko powiedzieć, cześć, jestem Paweł, tak, zajmuję się tym i tym w firmie i jeśli mogę, to od czasu do czasu wyślę ci po prostu jakąś tam informację dotyczącą tylko twojej branży i to będzie raczej tylko dla ciebie, a nie jakaś tam masówka.
no to jeżeli chcielibyśmy tutaj zadziałać naprawdę tak, dopieścić tego dziennikarza, bo to on też może odebrać jako, bo takich sygnałów też, może nie dokładnie w takiej formie, ale ma sporo.
Mhm. Nie, ale tu chodzi o to, że prawdopodobieństwo tego, że ten dziennikarz później skasuje tę wiadomość od gościa, który się ładnie przedstawił, zapytał, czy może i tak dalej, i tak dalej, jest dużo mniejsze niż od gościa, który po prostu z głupia frant wypycha mu na skrzynkę jeszcze 9 megabajtów załączników ze zdjęciami i tak dalej, i tak dalej.
Tak, to ja bym to zaczął jeszcze inaczej. Ja bym najpierw do tego, rzeczywiście bym poczytał trochę, o czym ten dziennikarz pisze, Jeżeli to, co on pisze, jest rzeczywiście fajne i uznaje, że on robi dobrą robotę, to dobrze mu jest w takim może pierwszym kontakcie nawet o tym powiedzieć, czyli wkraść się w jego łaski, ale nie fałszywym pochlebstwem, tylko tym, że naprawdę jesteśmy uważnym czytelnikiem.
Mhm. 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 Mhm.
Dlatego, że no, to jest tak, że człowiek siedzi tam w tej gazecie albo siedzi przed tą kamerą czy przed tym mikrofonem i tak naprawdę nie wie, kto go słucha. No, widzi jakieś wyniki.
Ale ja też uważam, że taki dziennikarz jest może egocentryczny, to nie jest złe słowo, ale on jest bardzo skoncentrowany na sobie. Bardziej na pewno jest skoncentrowany na sobie niż my na nim.
Mhm.
I jeśli pochwalimy go fałszywie, to on będzie wiedział. On będzie wiedział, że jakby jesteśmy, za przeproszeniem, jakimiś lizodupami, którzy potrzebują czegoś od niego.
No dokładnie. I on też raz, że to wyczuje, że to jest fałszywe, a z drugiej strony to nie będzie z jego strony odebrane pozytywnie, znaczy, no to jedno z drugim się wiąże. On tego na pewno nie odbierze pozytywnie.
Mhm.
Jeżeli chwalimy, to chwalmy szczerze. No.
I teraz wracając do tej kryptoreklamy, jeśli ja rzeczywiście po nawiązaniu tej relacji i tak dalej, kiedyś tam w przyszłości rzeczywiście będę potrzebował czegoś od tego dziennikarza. Już nie mówię, że od razu jakby walić, tylko od czasu do czasu. Jeśli ja będę czegoś potrzebował, to ja mu napiszę dokładnie, bo wolę mu napisać, co w tym tekście jest reklamą mojej firmy i jaką ja mam z tego korzyść, niż on się ma domyślać i ze strachu przed tym, że nie wszystko wyłapał, ten temat ma odpuścić. Tak? Ja powiem, to jest temat, tak? Z czego ten kawałek robi moja firma i ja będę beneficjentem, jeśli to opiszesz. Natomiast możesz wziąć te story, odpuść, jeśli chcesz ten kawałek o mnie.
Poza tym no, to też można zauważyć, to też się zmienia wraz z kolejnymi pewnie prezesami. Natomiast jak się obserwuje telewizje komercyjne i tam występuje w serwisie informacyjnym ktoś, to raczej nikt nie waha się go podpisać nazwą firmy, bo on reprezentuje pewną,
Mhm. Mhm. Tak, no jasne.
za tym stoi doświadczenie tej firmy i tak dalej.
Kiedyś była taka trauma straszliwa, że czy można napisać nazwę firmy.
Ale właśnie, ona dalej, przynajmniej częściowo jest, tylko że jest w mediach publicznych, bo tam wszyscy są strasznie przerażeni, że ktoś im zarzuci, że tutaj jakaś kryptoreklama i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
A propos, widziałem zajawkę jakiegoś programu kulinarnego ostatnio w jednej telewizji i wyglądało to przekomicznie.
Mhm. Mówisz jak z mediów publicznych.
Tak.
Jednego programu w jednej telewizji.
Bo nie wiem, jak się ten program nazywa. Telewizja wiem, która, ale w każdym razie była tam pani, która, prawda, gotowała.
Mhm.
Obok leżały przyprawy i było widać, jakie to są marki przypraw.
Mhm. Aha.
Natomiast No, wśród tych przypraw leżała jedna torebka, która była zamazana.
Aha. Ej, no bo ci goście nie zapłacili po prostu, żeby ich pokazać, no.
No właśnie. Ale to czasami tak to bywa też z prezentacją marek w mediach, że teoretycznie product placement zdaje się gdzieś ostatnio widziałem, że jest zakazany w Polsce, więc jest zakazany, ale dla tych, którzy nie zapłacą.
Mhm. No. Ale a propos, nie uważasz, że ludzie się na przykład też boją wyjść do telewizji, jak dziennikarz sam dzwoni?
A pewnie, że się boją. To jest w ogóle to jest przekomiczne, dlatego że
To mnie fascynuje, co nie?
jak jeszcze robiliśmy program w radiu i zapraszaliśmy gości, to zdarzało się, była taka sytuacja, to jedną pamiętam na pewno, że zadzwoniliśmy do człowieka, to nawet nie my, tylko osoba, która znała osobę odpowiednią do wystąpienia w danej sprawie, w danej audycji, zadzwoniła i zaproponowała jej, że tutaj jest program i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. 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 Tak. Mhm. Mhm.
I ten ktoś, nie, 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 absolutnie, nie, nie, do radia, ale coś tam, coś tam.
Do radia? Nie, nie, nie. Tak, pamiętam.
I no, jeżeli nie czujecie się na siłach, żeby występować publicznie, jeżeli macie, nie wiem, jesteście introwertykami, kontakt z ludźmi was przeraża, no to faktycznie nie ma co się pchać do tych mediów elektronicznych na żywo, dlatego że to człowiek wypadnie kiepsko i
Mhm. No tak, ale można sobie zaproponować kogoś innego. Ja pamiętam znowu ostatnią audycję, która w ogóle nie poszła w eter. Myśmy ją nagrali, natomiast ona nie poszła w eter. Zadzwoniłem do jednej firmy po to, żeby ściągnąć sobie gościa, szefa tej firmy, żeby mi opowiedział o różnych rzeczach. Natomiast on odpowiedział, spoko, naprawdę świetnie znamy się na tym temacie, natomiast ja mam wyjazd dokładnie tego dnia, ale proszę, moja pracownica wszystko wam opowie. Ciach, mach i sprawa załatwiona.
tak. I to jest też, no to jest też sposób, przy czym tutaj zakładam, że słuchają nas pewnie zazwyczaj ludzie z małych firm, gdzie może być problem ze znalezieniem odpowiedniego pracownika, który będzie się znał na temacie.
Mhm.
Ale jeżeli macie kogoś takiego w firmie, to oczywiście to nie musi być szef.
Mhm.
To wcale nie ma takiego obowiązku.
A nie uważasz, że to jest coś takiego jak, nie wiem, po pierwsze syndrom Magdy Gessler, taki, nie wiem, że pokażą cię w telewizji, ale cię zjadą. No i po drugie, jakby po części powiązane, że jak dzwoni ktoś z radia, czy w ogóle z jakichś mediów i tak dalej i chce z tobą porozmawiać, to on ma aferę jakąś, <laughs> którą tropi i tak naprawdę pójdziesz i wpadniesz w jakieś wielkie bagno.
Tak. No, to być może ktoś ma takie obawy, ale no umówmy się.
Chyba też zależy od mediów. No, gdybym w Fakcie pracował, to miałbym ten problem. Taki gdyby do mnie ktoś zadzwonił z Faktu, to też poważnie bym się zastanowił, czy z nimi rozmawiać.
No tak, ale
Z tym, że akurat Faktowi chyba nigdy nie przeszkadzało, że ktoś z nimi nie rozmawiał, <laughs> żeby opublikować wywiad.
tak. Nie ma to jakiegoś większego znaczenia rzeczywiście, ale
Co powiesz?
może tak być. Może tak być, że są takie obawy w ludziach, bo media są ogólnie nastawione na szukanie rzeczywiście dziury w całym.
Mhm. Mhm.
Te standardowe media, bo nie mówię o mediach gospodarczych, branżowych, no bo oni trochę inaczej patrzą na świat.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale to też nie ma się czego bać, no bo jeżeli dzwoni ten dziennikarz i mówi, czego chce i w jakiej sprawie dzwoni, to oczywiście, że nie kłamie, bo to się nie zdarza.
I w jakiej sprawie? To on pewnie nie kłamie, no.
No, to się zdarza czasami, jak jakiś polityk przychodzi do studia i pytają go, a jak się nazywa pani, która nie jest pana żoną, a spędził pan z nią urlop?
Mhm.
A on mówi, a mieliśmy rozmawiać o dziurze budżetowej. No i w tym momencie robi się jakiś dysonans, ale to nie robi się takich rzeczy w kontaktach ze zwykłymi ludźmi. No to być może gdzieś tam...
Dokładnie. Jeśli nie masz naprawdę nic wielkiego na sumieniu, to się chyba nic nie stanie.
Nie, no ale to naprawdę...
<laughs> Natomiast powiedz mi taką rzecz, skąd dziennikarze biorą pomysły na swoje artykuły? To mnie interesuje, bo mam pomysł na strategię taki, żeby jakby dziennikarz myślał, że to jest jego pomysł, żeby go znalazł. Czyli my musimy być w tamtym miejscu, gdzie dziennikarz tych pomysłów szuka. No i teraz jakby zarzucam wędkę.
No a wszyscy dziennikarze, znaczy na pewno wszyscy dziennikarze korzystają namiętnie z Google'a. Część duża z Wikipedii również.
No tak, ale Google to jest, wiesz...
No, tam też się można przebić.
<laughs> Nie no, przebić, ale skąd ja wiem, co ten dziennikarz tego Google'a wpisuje?
To
Jakimi on tematami się interesuje?
dość łatwo to przewidzieć, dlatego że niektóre tematy dziennikarskie wynikają z kalendarza.
Mhm.
Jeżeli zaczyna się jesień, to prawdopodobnie będzie próbował w jakiś, no zmiana czasu to tam za chwilę, ale będzie w jakiś odkrywczy sposób chciał pokazać pierwszy dzień jesieni, wiosny, lata i tak dalej.
Artykuł o zmianie czasu. Mhm. Mhm.
Początek roku szkolnego jest co roku.
Jasne.
Wakacje przychodzą co roku.
Więc jeśli robisz coś w związku z tym, no.
Gdzie się możesz podczepić. Ja ci powiem jedną rzecz, która genialnie zagrała.
Mhm.
Kiedy prowadziliśmy jeszcze ze wspólnikiem Centrum Rozwoju Dziecka, to podczepiliśmy się pod Mistrzostwa Świata w piłce nożnej.
Mhm. O!
Tak.
Jako Centrum Rozwoju Dziecka opowiedz mi o tym.
Jako Centrum Rozwoju Dziecka. A zrobiliśmy to w ten sposób, że w dniu, kiedy polska reprezentacja grała mecze i no, założyliśmy, że to na wszystkich meczach polskiej reprezentacji na Mistrzostwach Świata, więc gdyby wyszła z grupy, to byłoby tych meczy jeszcze kilka, no to były trzy.
Mhm. Mhm. Całe dwa?
Więc we wszystkich tych dniach, kiedy gra polska reprezentacja, wstęp do naszej sali zabaw dla mam z dziećmi jest darmowy.
Mhm. Bo ojcowie siedzą przy meczach, rozumiem.
Żeby ojcowie mogli spokojnie sobie pooglądać ten.
No to jest świetny pomysł.
I złapały, no, TVN to pokazywał, jakieś inne jeszcze media.
Mhm.
Naprawdę świetnie się to sprzedało. Dlaczego? Dlatego, że my, ponieważ obydwaj mieliśmy doświadczenie medialne dość spore, wiedzieliśmy, że najlepiej podczepić się pod wydarzenie, którym wszyscy grają.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mówią o nim naprawdę przez długi czas z innej perspektywy.
A pokazać je z jakiejś tam nietypowej perspektywy.
Otóż to, dlatego jeżeli są takie tematy, pod które możecie się podczepić, a są to tematy ogólnospołeczne, ważne, aktualne i najlepiej takie, które nie dzieją się z dnia na dzień, tylko można je zaplanować, no bo wtedy można oczywiście się do tego przygotować, to warto coś takiego zrobić.
Mhm. Mhm. Mhm.
A my po prostu wysłaliśmy, nie użyliśmy żadnych prywatnych kontaktów, tylko po prostu wysłaliśmy informację prasową, czyli taką notatkę, że taka i taka firma robi taką i taką promocję z okazji Mistrzostw Świata.
Mhm. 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 Mhm.
I już.
Chwyciło.
Innym sposobem podejścia do tego jest jakby to coś, co nazywam kaskadowaniem newsów, to znaczy, że newsy pojawiają się najpierw w tych mediach, czy społecznościach bardzo niszowych, a dopiero później, jak zataczają coraz szersze kręgi, przebijają się do nie wiem, ogólnych i tak dalej, i tak dalej.
No to jest strategia, której ofiarą padł Jacek Poniedziałek.
Czyli
Nie wiem, czy słyszałeś, Jacek Poniedziałek.
o coming outie.
Tak, o coming outie.
No.
Gdzieś czytałem wywiad z nim, gdzie pytano go właśnie o to jego ujawnienie, że jest gejem i on powiedział, że udzielił wywiadu jakiemuś czasopismu właśnie dla gejów i był przekonany, że to jest kompletnie niszowa sprawa, że tego tak naprawdę nikt poza tym środowiskiem nie będzie czytał, więc w ogóle nie zwrócił na to większej uwagi.
Mhm. No tak. Mhm.
Po czym okazało się, że dzień czy dwa dni później zadzwonili do niego z TVN-u, zaprosili go na wywiad. On był przekonany, że to będzie o aktorstwie, bo tam nie zapowiadało się nic szczególnego.
Mhm.
No i w trakcie tego wywiadu padło pytanie właśnie o jego preferencje seksualne, z którymi on się, jak wtedy już można było powiedzieć, nie kryje się, prawda?
Mhm. No, no.
No bo
No ale to ma sens, dlatego że dziennikarz robił, być może zaprosił go z innego powodu, ale robił research na jego temat i trafił na wywiad i tak dalej. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, no to są wszelkiego rodzaju takie, nie wiem, czy awangardowe społeczności, czy takie, które wcześniej wyłapują. Przykład Wykop. Bardzo dużo tematów, które zaczęły swoje życie na Wykopie, czy zaczęły swoje życie w bardzo małej społeczności, tam zdobyło popularność i trafiło gdzieś tam do mediów, czy na pierwsze strony Gazety Wyborczej, czy na, ja pamiętam jakiś taki skandal polityczny, który na Wykopie się zaczął przez weekend, tak, a później w poniedziałek już Gazeta Wyborcza go robiła. Czyli dziennikarze też jakby szukają w miejscach, w których nie podejrzewają, że większość te tematy znajduje i jeśli potrafisz znaleźć taką niszę, no to spokojnie. Tutaj przykład taki zupełnie rozrywkowy, koronacja Jody na króla Polski. Nie wiem, czy słyszałeś, taka akcja była na Facebooku.
coś mi mignęło przed oczami.
No więc właśnie. I teraz koronacja Jody na króla Polski gdzieś tam na Facebooku jako wariacki żart zdobyła sobie kilkadziesiąt tysięcy fanów. Natomiast to się później pojawia jako taki mały newsik gdzieś tam w RMF-ie. Nie wiem, czy wiecie, od dzisiaj tam Joda jest królem Polski. Nie.
Dziennikarze są bardzo uważnymi.
A w ogóle chciałem podziękować Jodzie za to, że jest królem Polski. Wracałem 1 października. Intercity dojechał na czas.
No ja też jechałem Intercity pierwszego, to piątek był?
No, tak.
A ja wracałem, w czwartek wracałem, aha.
Widzisz? Odkąd Joda jest królem Polski, Intercity dojeżdżają na czas.
Ale też był na czas, też był na czas. To już spodziewali się i dlatego.
I to pozdrawiamy Jodę.
I Intercity też. I dziennikarze są, poza tym, że generują treść, która się pojawia w mediach, są też bardzo uważnymi konsumentami mediów.
Mhm. Tak.
I dzisiaj we wspomnianym już wcześniej TVN-ie widziałem materiał o portalu konsylium24.pl pod hasłem Polski Dr House, lekarze mogą się ze sobą konsultować z całej Polski, specjaliści, bla, bla, bla. I to była kopia, po prostu ten materiał i pomysł na zrobienie tego materiału był kopią tego, co, nie wiem, 3 tygodnie wcześniej widziałem, czy w Newsweeku, czy wprost w jakimś tygodniku.
Mhm. Mhm.
Gdzie dokładnie ten sam portal dla lekarzy został dokładnie w taki sam sposób opisany, że to jest polski Dr.
Mhm. Dokładnie w taki sam sposób opisany.
House. Więc jeżeli uda wam się przebić do jakiegoś też głównego medium, to wcale nie jest wykluczone, że inne główne medium
Mhm. Ej, bo są główne i główniejsze. Więcej ludzi ogląda telewizję niż czyta.
to na pewno.
Więc dalej kaskadujemy przecież.
No tak, kaskadujemy rzeczywiście. Raczej nie ma takich kopii pomiędzy telewizją a telewizją, czy gazetą a gazetą, ale pomiędzy różnymi rodzajami mediów, a i owszem.
Mhm. Dobra. Czy coś jeszcze chcemy dodać, bo mamy 25 minut na liczniku?
Mhm. No to dodajmy tylko, że był to gdzieś niecały 40 chyba odcinek, bo to już się zbliżamy do tego.
Zrobimy sobie na 50 taki jubileusz czy coś.
No dobra, to...
Spotkanie fanów. Wszyscy dwaj przyjdą. <laughs>
A ja wyjeżdżam wtedy. <laughs> To będziesz sam. Okej. No tak, to w takim razie kończymy. Dziękujemy bardzo. Gdybyście mieli jakieś pytania do nas, to zapraszamy do kontaktu.
Komentarze na stronie pawełtkaczyk.midea.pl albo
www.maławielkafirma.pl.
do usłyszenia następnym razem.